Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie i nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak będziecie mogli założyć swoją własną stronę internetową mniej więcej w pięć minut. I oczywiście, żeby założyć tą naszą stronę internetową, nie będziecie musieli umieć programowania i tak dalej, ponieważ ta strona będzie oparta o system WordPress, czyli jest to taki, można to powiedzieć, kreator stron. I przykładowo pokażę Wam, jak to wygląda. Ja swoją stronę też akurat mam na tym systemie i w tym momencie no, ona wygląda według mnie dosyć profesjonalnie, ale w tym momencie, kiedy ja chciałbym sobie coś na niej edytować, to po prostu to się robi na bardzo prostej zasadzie, mogę tak powiedzieć. Zaraz Wam pokażę, przykładowo chcemy sobie przenieść ten tekst gdzieś indziej, no to po prostu sobie na niego naciskamy, przesuwamy go gdzieś, tak można robić z każdą rzeczą, przykładowo to nam nie pasuje, to możemy sobie nawet usunąć, więc naprawdę tutaj akurat działanie w sumie, jeśli chodzi o tego WordPressa, jest naprawdę bardzo proste. No i każdy bez jakichś tam specjalnych umiejętności będzie mógł sobie stworzyć oczywiście swoją własną stronę. Ja teraz to wyłączę, bo też nie chcę, żeby to było zapisane. I generalnie ja już jakiś czas temu na tym kanale nagrywałem odcinek o tym, jak pokazywałem po prostu, jak zrobić swoją własną stronę internetową. W dziesięć minut to dwa lata temu było. Oczywiście teraz jest też pełno jakichś takich nowych zmian, o których chciałbym Wam powiedzieć. I po prostu ten filmik też myślę, że nie był najlepszy, więc można byłoby go poprawić. Ale oczywiście zaczniemy od tego początku, ponieważ jak będziecie widzieli w tytule, po prostu będzie informacja, że tą stronę internetową będziemy mogli sobie zrobić w te mniej więcej pięć minut. I oczywiście musiał się znaleźć jakiś śmieszek, który napisał, że tutaj jest w tytule właśnie te dziesięć minut, a film ma mniej więcej osiemnaście, no on nawet nie potrafił liczyć, bo było tak chyba mniej więcej szesnaście, tak dokładnie tyle. Więc yy, tak, oczywiście no tutaj nie pokażę Wam w pięć minut, jak zrobić tą stronę, jeśli chodzi o ten czas filmu, ponieważ chciałbym Wam tutaj też wytłumaczyć kilka rzeczy, o których warto tutaj wspomnieć, żebyście po prostu też dobrze wybrali swój własny hosting, domenę i tak dalej. No po prostu ja, gdybym teraz robił to na żywioł, no to bez zbędnego tłumaczenia na pewno nawet bym mógł to zrobić troszeczkę szybciej, ale chodzi tutaj o to, żebyście Wy po prostu wszystko potrafili zrobić samemu i żebyście też mieli wgląd mniej więcej, jak to wygląda. No i teraz możemy sobie zacząć od podstawowych rzeczy, tak więc co będzie nam potrzebne, żeby zrobić sobie właśnie, no w sumie własną stronę internetową, tak jak ja Wam pokazywałem tutaj mniej więcej, mogę sobie teraz znowu tutaj przejść do niej. No to oczywiście trzeba mieć domenę i jeśli chodzi o domenę, no to ja w tym momencie też tutaj, jak widzicie, mam zarabianie przez internet i tak samo hosting. I hosting właśnie waszej strony internetowej to jest coś takiego jak po prostu taki wasz serwer, bo to jest w sumie podobne znaczenie to ma. I ten serwer jest to taki wirtualny komputer, który działa przez dwadzieścia cztery godziny na siedem. No i za to też musimy jednak płacić. Jeśli chodzi o domenę, tutaj też generalnie możecie sobie no, je zakładać na byle jakim hostingu, bo to nie ma żadnego znaczenia, nie musicie mieć tej samej domeny na tym samym hostingu. Dlatego ja też będę Wam polecał jedną firmę od domen, też Wam powiem dlaczego. No ale teraz przejdziemy sobie do wyboru hostingu, ponieważ no, w internecie jest naprawdę bardzo dużo różnych takich możliwości i ja powiem Wam, że akurat tak samo na mojej stronie stworzyłem sobie zestawienie polskich hostingów, które według mnie są najlepsze uwagi, najbardziej warte I w tym odcinku pokażę Wam trzy hostingi, generalnie w tym zestawieniu są cztery, ale też wiem, że jeśli powiem, bym opowiadał o każdym z tych hostingów, nie ukrywając przez ten cały czas tego filmiku, to będziecie mogli się pomieszać troszeczkę, więc dzisiaj sobie opowiemy o tym hostingu CyberFolks, który generalnie według mnie jest najlepszy dla początkujących, ponieważ tam generalnie wszystko macie od razu zrobione za Was, więc jest to dosyć ciekawa opcja. I w tym wypadku, jeśli chodzi o właśnie możliwość zakupu tego hostingu na pierwszy rok, to tak samo tutaj przygotowałem różne kody rabatowe, więc w tym wypadku tak samo jeśli chodzi o ten CyberFolks, to wychodzi mniej więcej te pięćdziesiąt cztery złote za właśnie ten hosting na wasz pierwszy rok. Potem opowiem Wam jeszcze o takim hostingu NetEasy, gdzie tutaj po prostu jest ta płatność PayPalem i w przypadku polskich hostingów tutaj jest to rzadkością i w tym momencie są osoby, ja też dostawałem dużo informacji na temat właśnie, gdzie można zapłacić PayPalem, żeby stworzyć swoją własną stronę internetową i ten hosting no też już nie jest, nie ukrywając, taki bardzo dla początkujących, z tego względu, że ten panel może być troszeczkę niejasny dla Was. No i tutaj tak samo akurat jeśli chodzi o cenę, to będzie to po prostu pięćdziesiąt procent zniżki na start, też jest taki specjalny kod i w tym momencie Wy będziecie mogli oczywiście tutaj zapłacić za ten hosting na cały rok sześćdziesiąt złotych, no mniej więcej sześćdziesiąt jeden, bo tutaj jest sześćdziesiąt osiemdziesiąt osiem. No i ostatnim hostingiem dla takich bardziej zaawansowanych, ja tutaj nie będę pokazywał Wam dokładnie, jak robić w sumie tej strony przez ten hosting, z tego względu, że no tutaj trzy hostingi, żebym opowiadał tak krok po kroku, to będzie na pewno za dużo. Ale tutaj jeśli chodzi o ten hosting, no to jest on troszeczkę właśnie tak dla bardziej zaawansowanych, tutaj nie ma płatności PayPalem, ale ja też powiem Wam, że moja strona stoi na tym hostingu i korzystam w sumie z tego hostingu Mango, bo to, to w sumie jest taki serwer, więc płacę mniej więcej siedemdziesiąt trzy złote, jeśli chodzi o ten pierwszy rok. A w tym przypadku, jeśli chodzi o taką zniżkę dodatkową, to też jest tutaj taki specjalny przygotowany kod, który też podam Wam w opisie i podam Wam link do tego całego artykułu, żebyście sobie poczytali. I jeśli byście kupowali akurat sobie hosting na właśnie L H, w tym momencie tutaj akurat Wy zapłacicie trzydzieści sześć złotych, czyli tam prawie trzydzieści siedem złotych, więc jest to taka najtańsza opcja, ale tutaj tak jak mówiłem, jeszcze jeśli jesteście początkującymi, to tutaj wybierzcie sobie właśnie ten hosting CyberFolks, bo on jest według mnie taki dla początkujących najlepszy. W przypadku jeśli po prostu nie możecie płacić kartą za hosting i domenę, to tutaj wybieracie sobie ten hosting NetEasy, ale tutaj w tym momencie ja też podkreślę, że dzisiaj będę mówił o tym, że najlepszą opcją, jeśli chodzi o kupno domen, jest to akurat kupowanie ich na hostingu L H, z tego względu, że czasami jest taka pewna sytuacja, że po prostu hosting nie chce przynieść waszej domeny, bo generalnie też muszę wam powiedzieć, że jest coś takiego jak kod auth info, coś takiego. I tutaj czasami są hostingi, które po prostu chcecie przenieść jakąś tam domenę z waszego hostingu na inny i oni po prostu utrudniają wam pracę W tym, że musicie się do nich kilka razy tam dodzwaniać i tak dalej, żeby wykonać taką prostą czynność i jest to według mnie troszeczkę nie fair, a w przypadku akurat hostingu L H ja też pamiętam, że ja sobie tutaj przenosiłem dla kogoś innego domenę z L H do właśnie innej tutaj strony i oni to zrobili bez problemu, nie było czegoś takiego jak na niektórych właśnie hostingach, że oni to specjalnie utrudniali, żeby tylko nie przenosić ich domeny z ich hostingu. Dlatego oczywiście jeśli po prostu jesteście w stanie sobie zakupić domenę za pomocą, nie wiem, właśnie przelewu bankowego albo płatności kartą, to w tym momencie wybieracie sobie tutaj według mnie oczywiście ten hosting L H do swojej własnej domeny, a w przypadku jeśli chodzi akurat o to, że wy musicie tylko i wyłącznie płacić PayPalem, bo też czasami właśnie się takie sytuacje zdarzają, no to musicie akurat sobie wybrać też domenę na tym hostingu NetEasy. No dobrze, ale teraz tutaj już troszeczkę sobie Wam opowiedziałem, więc pokażę Wam, jak tutaj mniej więcej wygląda zakup takich konkretnych w sumie właśnie tych hostingów i domen. I teraz jeśli chodzi akurat o ten hosting, najpierw przejdziemy sobie do NetEasy. Tak więc jeśli chodzi akurat o ten zakup naszego hostingu właśnie na tej pierwszej stronie, no to tutaj widzicie, że jest ten hosting W W W napisane, więc jeśli sobie tutaj przejdziemy i teraz zamówimy sobie ten pakiet Small, ponieważ on jest taki dla początkujących według mnie najbardziej opłacalny, to tak jak mówiłem, tutaj naciskamy sobie ten przycisk zamów, żeby po prostu skorzystać z tej promocji pięćdziesiąt procent zniżki, to tutaj tak samo akurat trzeba już zapłacić z góry za cały rok, więc przyciskamy sobie tutaj zamów i teraz od razu możemy sobie tutaj ewentualnie zakupić jeszcze domenę, jeśli po prostu nie macie innego wyjścia, ale też można skorzystać tutaj akurat z subdomeny, więc jeśli ja sobie tutaj wpiszę byle co, nie ukrywając, to wtedy po prostu też może być taka nasza subdomena na początek, żeby po prostu przetestować ten hosting i tak dalej, bo też po-, zapomniałem Wam powiedzieć, że jeśli chodzi akurat o ten NetEasy, tutaj ten czas chyba wynosi mniej więcej siedem dni na testy. W przypadku CyberFolks tutaj możecie czternaście dni testować właśnie no, ich hosting za darmo, a w przypadku L H tutaj ten hosting możecie testować tak samo jeszcze przez czternaście dni, więc tak to mniej więcej wygląda, ale tutaj już troszeczkę odbiegłem od tematu, więc teraz już sobie tutaj wybieraliśmy mniej więcej ten nasz hosting, przechodzimy sobie dalej i wpisujemy ten kod promocyjny START, więc w tym momencie tutaj zobaczymy, czy on działa. Jak widzicie, działa i nam obniżyło tutaj tą cenę i jeśli tutaj damy sobie ten przycisk zakończ zamówienie, to w tym momencie tutaj po prostu musimy tutaj podać imię, nazwisko, tutaj po prostu już sobie rejestrujemy nasze konto i w tym momencie tak samo tutaj mówiłem, że jest opcja ewentualnie przelewem bankowym zapłacić za ten hosting, tutaj też można zapłacić kartą, ale najważniejszym według mnie opcją dla akurat osób, które no niestety nie mogą skorzystać z tych dwóch form płatności, to jest ta płatność za pomocą akurat PayPala. No i tutaj po prostu jeśli zakończymy nasze zamówienie, w tym momencie za jakiś czas dostaniemy tutaj właśnie już maila na nasze konto, które tutaj podamy i w tym momencie tam będą wszystkie dane logowania, o których zaraz też Wam tutaj powiem, ale teraz przechodzimy sobie do tej kolejnej części i w tym wypadku, jeśli akurat chodzi o ten hosting CyberFolks, tutaj w tym momencie tak samo jest ten hosting specjalny pod WordPressa. I tutaj jeśli przejdziemy sobie tutaj dalej, to jakby tutaj jest ta informacja, że te hostingi są już akurat tak przystosowane do tego, żeby po prostu one działały jeszcze szybciej. No i w tym momencie akurat najlepszą opcją na ten pierwszy rok jest po prostu ten hosting W P Tutaj jak widzicie taka podłoga Go. No i w tym momencie tak samo jeśli chodzi o sam ten proces płatności, to tak samo tutaj mówiłem, że mam specjalny przygotowany dla nas kod, więc jeśli my sobie go oczywiście skopiujemy, to też automatycznie otrzymamy sobie zniżkę i ten kod promocyjny, z tego co pamiętam, na razie tutaj też nie można go wpisać, czyli musimy przejść na ten przycisk dalej i tutaj dopiero jest ten masz kod promocyjny, wpisujemy sobie go tutaj i zaraz tutaj go sobie wklejam. Oczywiście tutaj jest ta cena netto, a cena brutto to jest ta z tym naszym podatkiem i w tym momencie jest już prawdopodobnie, zobaczcie, obniżyliśmy sobie cenę naszego hostingu i też troszeczkę chyba tutaj, a nie, dobra, teraz jest to brutto, więc tak to mniej więcej wygląda. Jeśli przechodzimy sobie dalej, no to tak samo tutaj po prostu musimy już się zarejestrować i przechodzimy sobie do płatności. Ja już sobie zakupiłem, więc już tego nie będę tutaj dalej robił, ale tutaj po prostu już trzeba się zarejestrować, jak w przypadku tego poprzedniego hostingu. No i teraz ten ostatni hosting, o którym Wam tutaj mówiłem, no to tutaj warto według mnie kupować sobie domenę, więc też tak jak tutaj już testowałem sobie, możemy wpisać jakąś obojętnie jaką domenę. W tym momencie po prostu sprawdzamy sobie, czy jest jakby no, dostępność tej domeny akurat wolna. No, jak widzicie, jest ona na czerwono, więc możemy sobie ją wziąć, tam przeniesiemy ją sobie do koszyka, dajemy do kasy i w tym momencie sobie ją kupujemy, więc cena tej domeny mniej więcej tutaj, jeśli chodzi o tą kwotę brutto, wynosi jedenaście złotych na pierwszy rok. I tak samo jeśli chodzi o tą promocję, jeśli akurat Wy chcielibyście sobie skorzystać z tego hostingu na L H, to w tym momencie też najlepszą opcją akurat dla początkujących jest właśnie ten serwer Kiwi. W tym momencie sobie go możemy wybrać. No i tak samo jest jeszcze możliwość akurat sobie wpisania tego specjalnego kodu rabatowego. Tutaj jest to troszeczkę ukryte, więc w tym momencie widzicie, że jest taka możliwość. No i tak samo ten kod znajdziecie w opisie albo na tym artykule, w którym tutaj Wam opisywałem jeszcze dokładnie, jak działają te hostingi. No i w tym momencie tutaj sobie go kopiujecie. Przechodzimy sobie na tą stronę, dodajemy ten kod rabatowy i w tym momencie też akurat cena za hosting jest nam troszeczkę obniżona, nie ukrywając. Jeśli chodzi o hosting i domenę, tutaj akurat zapłacimy czterdzieści siedem złotych. No i wtedy, kiedy tutaj składamy nasze zamówienie, trzeba już sobie właśnie stworzyć swoje konto. Tak więc teraz przebrnęliśmy w sumie przez ten proces tej, można to powiedzieć, rejestracji i zakupu tych wszystkich hostingów i teraz pokażę Wam, jak to działa mniej więcej od kuchni. Tak więc, tak jak mówiłem tutaj, jeśli chodzi o hosting L H, ja nie będę pokazywał, jak tutaj to się wszystko podłącza, tylko tutaj pokażę Wam, jak po prostu przekierować tą domenę, ponieważ tutaj akurat na tym L H ta instalacja tego WordPressa będzie naprawdę bardzo podobna do tego serwisu NetEasy, gdzie tutaj po prostu no to nie będzie też taka opcja dla początkujących, a w przypadku tutaj akurat tej strony CyberFolks tutaj będzie najłatwiejsza opcja i prawdopodobnie tutaj jednym kliknięciem sobie już stworzymy naszą stronę. No dobrze, ale teraz już tutaj przechodzimy sobie dalej i jeśli chodzi o panel NetEasy, to on mniej więcej tak wygląda. Jak widzicie, on jest troszeczkę tutaj starszy i w tym momencie tutaj mam informację właśnie, jakie są nasze usługi i tak dalej. Ja też muszę to niestety mieć zamazane z tego względu, że tutaj są akurat w większości przypadku w takie moje prywatne dane, ale widzimy, że tutaj mamy ten hosting i ja tutaj sobie akurat już stworzyłem taki hosting. Nie podłączałem sobie żadnej takiej specjalnej domeny, gdzie tutaj mam na przykład swoją nazwę kropka p l, tylko jest tutaj taka, można to powiedzieć, subdomena i jest ona po prostu składa się z tego neteasy kropka p l. No i oczywiście, tak jak mówiłem, potem w mailu dostaniecie specjalne dane logowania i tak mniej więcej wygląda teraz nasza strona, jeśli ja już sobie na nią wszedłem i tutaj widzicie, że na razie nie ma na niej nic, nie ma na niej żadnych plików, a tak wygląda panel administracyjny naszej strony. Jak widzicie, ten panel, nie ukrywając, jest naprawdę bardzo przestarzały. No i w tym momencie, jeśli ktoś z Was jest taką początkującą osobą, to może mieć z tym problemy, ale no jeśli ktoś po prostu musi kupować sobie tą stronę internetową, ten hosting przez PayPala, no to nie ma w tym, no nie ma w sumie żadnego wyjścia. I teraz najważniejszą rzeczą, jeśli chodzi akurat o po prostu zainstalowanie WordPressa na akurat hostingu NetEasy, to w tym momencie tutaj musicie sobie stworzyć swoje własne konto F T P i w tym momencie musimy sobie stworzyć nowe konto. No i po prostu tutaj będziemy musieli ustalić swój login i hasło i tutaj będzie to już po prostu wszystko do zrobienia. Tak więc no teraz już tutaj wszystko sobie wypełniłem. Naciskam ten przycisk załóż, tutaj też widzę, że jest jakaś tam inne tam konto dostępne i tak dalej. No i w tym momencie oczywiście trzeba się połączyć z tym F T P, żeby wgrać te pliki naszego WordPressa. I teraz oczywiście ten WordPress to jest, no można to powiedzieć, darmowy system, więc w tym momencie też należy go pobrać akurat w tym przypadku z oficjalnej strony. Tak jak mówiłem, tutaj musimy robić to wszystko ręcznie, więc naciskamy sobie tutaj ten przycisk Get WordPress. No i tutaj po prostu pobieramy znowu ten proces i tutaj jak widzicie to dosyć szybko działa, chociaż ja też mam <laughs> niezbyt szybki internet. No i w tym momencie już te pliki WordPressa mi się pobrały, przeniosłem je na pulpit i teraz musimy się połączyć właśnie z naszym serwerem F T P. I ja korzystam z tego programu takiego Total Commander. W tym momencie też tutaj dużo będzie zamazane, ponieważ tutaj są moje prywatne pliki, ale w tym momencie musimy sobie nacisnąć ten przycisk F T P połączenia. Ja już sobie tutaj dodałem to połączenie i pokażę Wam, jak to wygląda. Po prostu musimy wpisać adres naszej strony, nasze konto tutaj, które po prostu sobie stworzyliśmy i nasze hasło i wtedy po prostu naciskamy ten przycisk połącz i w tym momencie już jesteśmy na tych w sumie plikach z naszego serwera, naszego hostingu, tak można to powiedzieć. I w tym momencie oczywiście musimy sobie przejść do akurat folderu public kropka H T M L i tutaj są akurat te pliki, które są wyświetlane, zaraz Wam pokażę tutaj na tej stronie, więc tak to tutaj mniej więcej wygląda, jeśli chodzi o te pliki. I oczywiście je musimy sobie tutaj usunąć, więc my sobie je tutaj oczywiście usuwamy, więc sobie naciskamy ten przycisk delete i musimy tutaj akurat zaznaczyć, że po prostu wszystko zostanie usunięte bezpowrotnie. W tym momencie, gdybym teraz to, jak widzicie, <laughs> akurat sobie odświeżył, to widzicie, że w ogóle nie ma żadnej tutaj strony, więc no trzeba ją oczywiście tutaj teraz wgrać. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda tutaj, jakby już znowu sobie wracamy do tych naszych plików F T P. Ja muszę znaleźć akurat plik, gdzie wgrałem sobie tego WordPressa, więc w tym momencie go sobie tutaj znalazłem. I teraz cały ten folder, te wszystkie rzeczy, które są w środku, musimy je sobie tutaj przerzucić, więc po prostu je sobie tutaj kopiujemy, no i czekamy i wtedy jakby już za jakiś czas <laughs> będzie to wszystko gotowe. Tak jak mówiłem, tutaj w tym momencie jest naprawdę dużo roboty w porównaniu do akurat tego drugiego hostingu, w którym no zaraz będziemy tutaj działać i po prostu instalować tego WordPressa. I taka sama zasada będzie działała na tym hostingu L H, że trzeba będzie się łączyć przez te wszystkie F T P i tak dalej. No i tutaj po prostu też no niektórzy, no osoby, które są początkujące, mogą mieć troszeczkę z tym problem, ale tutaj chciałem Wam wytłumaczyć, jak to działa i po prostu się łączymy na ten serwer za pomocą właśnie tego połączenia F T P i musimy tutaj te wszystkie pliki WordPressa, które pobraliśmy sobie przed chwilą, po prostu tutaj sobie to wrzucić. No i tutaj akurat w tym momencie nie będzie to trwało dwie minuty, ale jeszcze w sumie jakby no tutaj ta strona za chwilę się w sumie tutaj otworzy. Możemy teraz przejść już właśnie do tego pulpitu i pokażę Wam, jak to wygląda na akurat platformie CyberFolks. I tutaj jest to zdecydowanie prostsze, ponieważ no jak widzicie tutaj już mam swoje konto mniej więcej, mam tutaj ten jeden hosting. Jeśli chodzi o ten hosting, to jak widzicie tutaj, jeśli ja sobie w niego wejdę, to tutaj po prostu musimy się zalogować do tego Direct Admin. Ja już tutaj się zalogowałem, ale nie wiem, czy jeśli ja odświeżę, to mnie tutaj nie wylogowało jeszcze. Ok, więc jest spoko. I teraz, no oczywiście ten panel wygląda zdecydowanie lepiej, tutaj też są w sumie jakby różne poradniki, jak ze wszystkiego korzystać, więc dla początkujących jest to oczywiście lepsza opcja. W tym momencie tak samo, tutaj ja korzystam z takiej subdomeny, więc jak widzicie ona też się tutaj kończy na cfolks kropka p l, ale w tym momencie, kiedy chciałbym sobie na przykład przekierować tą domenę albo kupić po prostu tutaj, oczywiście to jest już wasza decyzja, z innego hostingu, to pokażę Wam, jak to działa. Teraz przechodzimy sobie znowu na inny hosting, na ten Lighthost i ja tutaj sobie akurat mam zakupione te dwie domeny. Nie mogę jednej pokazać, ponieważ jest to taka prywatna domena, ale jak widzicie tutaj mam tą domenę zarabiania przez internet, z której korzystam i w tym momencie oczywiście muszę sobie tutaj zmienić ten D N S. Jak widzicie akurat no, panel Lighthosta też nie jest jakiś taki nowoczesny, nie ukrywając. I tutaj jeśli chodzi o tą zmianę D N S, a oczywiście mnie tutaj musiało wylogować, bo długo nie byłem aktywny. Tak więc teraz jeszcze możecie sobie zobaczyć, jak wygląda ten panel L H. No i nie jest on za fajny, też jest troszeczkę taki bardziej staromodny jak ten na tym NetEasy, ale w tym momencie sobie tak samo jeszcze wchodzimy na domeny. Tutaj wybieramy sobie tą domenę, gdzie chciałem zmienić te D N S-y i widzicie, że tutaj akurat te D N S-y jakby prowadzą do tego hostingu, więc to przekierowanie jest dostępne. Ale w tym momencie, kiedy chciałbym uznać, że akurat no, ta domena, chciałbym, żeby ona się łączyła akurat z tym serwerem L H, w tym momencie tutaj po prostu oczywiście muszę sobie dodać kolejną domenę. W tym momencie sobie wpisuję tą domenę, która tutaj akurat była. Tutaj źle teraz wszedłem na to, bo to jest ta strona, która jeszcze tutaj nie jest załadowana, ona mniej więcej tak wygląda. To jest ta nasza strona jak coś.
No i tutaj po prostu, jak widzicie, muszę skopiować sobie akurat stronę, którą chciałbym sobie tutaj dodać. Skopiowaliśmy sobie nasz adres i tutaj też po prostu musimy przekierować te D N S-y na akurat serwery właśnie CyberFolks, więc po prostu te trzy miejsca będziemy sobie kopiować. Ja oczywiście tego nie będę robił, ponieważ no, moja strona już jest jakby na hostingu L H, ale w tym momencie, o, też się mi znowu nie skopiowało. Rozumiecie, o co chodzi? Po prostu ten D N S jeden, D N S dwa i D N S trzy, które są akurat w tym momencie opcjonalne. Należy je sobie skopiować i po prostu zapisać to przekierowanie. Potem, gdy sobie dodamy tą domenę, to będziemy mogli sobie z niej skorzystać. Ale ja tak samo tutaj ten hosting będę instalował na tej subdomenie, tak dokładnie ona się nazywa. No i teraz jak się instaluje tutaj WordPressa, ponieważ pokazywałem Wam, jak wygląda ta strona, też mogę sobie ten tryb ciemny wyłączyć. Tak ona wygląda, jeśli chodzi o takie domyślne pliki strony. W tym momencie, jak widzicie, jeśli chodzi o ten poprzedni serwer, jeśli chodzi o ten na NetEasy, w sumie można to powiedzieć hosting, to jeszcze tutaj te wszystkie pliki się wrzucają, więc to jeszcze trwa. Tutaj wystarczy po prostu nacisnąć ten przycisk zainstaluj WordPress i to w sumie byłoby na tyle. Musicie zainstalować ten, tą aplikację w sumie, więc ja teraz sobie to oczywiście nacisnę i przekierowało mnie do tej domeny. Tutaj mamy też ścieżkę do stworzenia, jeśli chcemy po prostu, żeby to była jakaś tam konkretna ścieżka i tak dalej. Wybieramy sobie wersję P H P, tutaj jest ta najnowsza, czyli zalecana. Po prostu robimy to wszystko naprawdę w bardzo prosty sposób. Tutaj też jest login, ja sobie może zmienię to hasło, żebym po prostu je pamiętał potem. A, mam sobie hasło, dobra, i login administratora też sobie ustawimy na przykład czas to pieniądz. Proszę bardzo, tutaj są jakby tutaj takie podstawowe rzeczy do wypełnienia, więc to akurat należy w sumie, oczywiście jeśli chcecie sobie tutaj coś pozmieniać, to ustawiacie sobie to według własnych preferencji i naciskamy przycisk zainstaluj i to jest w sumie cała <laughs> funkcja, tutaj już nam wszystko zaraz się zainstaluje i nasza strona będzie przygotowana pod korzystanie z niej, więc jest to zdecydowanie prostsza sytuacja dla początkujących niż w przypadku łączenia się akurat takiego przez inne programy w tych plikach i tak dalej, no ale nie ukrywając, czasami no nie ma innego wyjścia. No i co? No teraz jak widzicie już wszystko nam się zainstalowało. Teraz po przejściu na stronę do naszego panelu administracyjnego tak to wygląda, więc tutaj po prostu już mamy zainstalowanego czystego WordPressa i tutaj będziemy mogli sobie różne tam wtyczki i tak dalej instalować wszystkie tam pluginy, żeby po prostu nasza strona była ładniejsza i pokażę Wam, jak ona już teraz też wygląda. Na ten moment tutaj to po prostu są jakieś takie podstawowe, można to powiedzieć w sumie strony, więc tutaj akurat to jest na takiej zasadzie zrobione i potem już możemy sobie tą stronę naszą edytować. Tak samo tutaj widzicie, że już mam tutaj podłączoną tą domenę. Też jeszcze nie mamy podłączonego certyfikatu S S L, który możemy sobie też tutaj dodać automatycznie, jeśli chodzi akurat o CyberFolks. Więc jeśli chodzi o te w sumie certyfikaty, to musimy oczywiście wejść sobie tutaj I wybieramy sobie właśnie użyj domyślnego certyfikatu S S L i w tym momencie on będzie nam przydzielony i dzięki temu po prostu nasza strona będzie zaufana. Więc tak to wygląda, jeśli chodzi akurat o ten CyberFolks. A teraz no my jeszcze musimy chwilę poczekać, aż te wszystkie pliki się nam przerzucą, jeśli chodzi o tego NetEasy. Więc jak widzicie, tutaj jest zdecydowanie łatwiej, jeśli chodzi akurat o to proste instalowanie WordPressa dla początkujących. Po prostu instalacja tej witryny przez ten hosting, no to to są w sumie zaledwie dwa trzy kliknięcia i już mamy wszystko gotowe. No i teraz te pliki zostały tutaj przerzucone, więc kiedy wejdziemy sobie na tą stronę naszą, jest tutaj taki instalator WordPressa i teraz musimy jeszcze kilka rzeczy tutaj porobić. No tutaj oczywiście musimy stworzyć jeszcze bazę danych, więc tutaj też musimy to wszystko robić ręcznie. Więc znowu przechodzimy sobie tutaj do naszego panelu i wybieramy sobie menadżer MySQL i musimy tutaj też stworzyć nową bazę danych. Tak więc teraz oczywiście musimy sobie skopiować tą nazwę bazy danych. Ja ją też ustawiłem tak samo jak i użytkownika, więc po prostu musimy to sobie skopiować. Teraz wpisujemy jeszcze nasze hasło, które tam sobie ustawiliśmy i w tym momencie naciskamy ten przycisk wyślij. No i w tym momencie po prostu już tutaj się zakończyła ta cała instalacja. Teraz tutaj po prostu tworzymy sobie hasło do tego naszego administracyjnego panelu, więc ja sobie teraz też nazwę tą akurat stronę test. Tutaj też damy sobie test. Ja sobie skopiuję to hasło od razu, żeby potem żebyśmy mogli mieli do tego dostęp. Tutaj adres mailowy. No i przechodzimy sobie tutaj dalej i ta akurat instalacja WordPressa będzie tutaj już no, skończona. Jak widzicie, wszystko przebiegło pomyślnie. No i tutaj się też troszeczkę zdziwiłem, ponieważ jest tu informacja, akurat jest to jakaś tam taka wtyczka antyspam i tutaj akurat hasło, które musimy podać, to najpierw jest jestem człowiekiem w tym momencie, więc ja to jeszcze raz zrobię. Tutaj jestem. No i w tym momencie nas już przekierowano do tego panelu, gdzie po prostu musimy się zalogować i to będzie działało na tej samej zasadzie, czyli wpisujemy sobie nasz login i hasło. No i jak widzicie, tak samo ten cockpit wygląda podobnie. No i w tym momencie, gdy skopiujemy sobie ten adres naszej witryny i po prostu sobie też do niej przejdziemy, to jak widzicie, zaraz Wam też tutaj niżej pokażę, że to jest to samo, tylko jeszcze tego certyfikatu tutaj nie ustawiliśmy, no to działa ta strona na podobnej zasadzie. Jest tutaj też taki przykładowy akurat instalator WordPressa, z którego możemy sobie korzystać i tak wygląda nasza początkowa strona. Oczywiście tutaj potem też będziemy musieli sobie to wszystko edytować. No i tak na sam koniec jeszcze powiem, że zdajesz sobie sprawę, że ten odcinek może być troszeczkę dłuższy i jest to też spowodowane tym, że pokazywałem w sumie kilka hostingów, nie robiłem tego na jednym hostingu, więc jeśli Wy trochę się czujecie, można to powiedzieć, przytłoczeni tymi wszystkimi informacjami, które tutaj podawałem naraz, no to warto, żeby obejrzeć ten film jeszcze raz, z tego względu, żebyście po prostu już na sto procent wiedzieli, o co chodzi. Wiem, że to byłoby łatwiejsze, gdybym po prostu pokazywał, jak zrobić jakąś tam stronę internetową, jak założyć swoją stronę internetową tylko i wyłącznie przez jeden hosting, ale wiem, że też tutaj czasami się zdarzały osoby, które właśnie no też mają problem, a mianowicie z tym, że po prostu no nie mogą płacić kartą czy coś w tym stylu, więc chciałem to tak sprostować, żeby to wszystko było tak pokazane w przypadku akurat trzech hostingów. No i też tak podsumowując, właśnie tutaj ten hosting NetEasy jest troszeczkę trudniejszy tutaj właśnie zainstalować tego WordPressa, żeby to wszystko działało, ale tak samo tutaj działa akurat płatność PayPal i jest to taka opcja akurat dla osób, które no tak jak mówiłem, po prostu niestety nie mogą płacić inaczej. No i dalej ten CyberFolks tutaj w tym momencie tak samo jest to według mnie najlepsza strona, najlepszy hosting stron dla początkujących, żeby tutaj sobie spróbować swoich sił, ponieważ jak widzieliście, kilka kliknięć wystarczy, abyście po prostu już tutaj tą waszą stronę mieli założoną. I w tym momencie tak samo tutaj, oczywiście tutaj nie poopowiadałem wam, jak dokładnie zakłada się tutaj hostingu i tak dalej na L H, ale to jest już taka, taki hosting dla bardziej zaawansowanych osób i działa to na podobnej zasadzie w przypadku tej instalacji WordPressa, co właśnie na tym hostingu NetEasy, ale tutaj po prostu też no, nie można płacić PayPalem i ja tak samo jak mówiłem, po prostu moją stronę już hostuję tutaj w tym momencie akurat na L H, więc też wy będziecie mogli na przykładzie mojej strony sprawdzić, jak akurat ten hosting się zachowuje i czy jest dla was optymalnie szybki. No i tutaj po prostu też wspominałem o tym, że tutaj warto rejestrować sobie na L H domeny. W tym momencie po prostu nie macie problemu z tym, jeśli będziecie chcieli sobie ją przenieść, więc tak to mniej więcej wygląda. No i oczywiście ta decyzja, jaki hosting wybierzecie, należy w stu procentach do Was. Ja tak samo jeszcze po prostu w opisie zostawię wszystkie linki i kody promocyjne do tych hostingów, a także jeszcze po prostu zostawię link do tego, zaraz Wam powiem, o co chodzi, do tego po prostu zestawienia tych hostingów, które polecam, jeśli chcielibyście sobie też to przeczytać na spokojnie mniej więcej. No i to już byłoby na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Pewnie on będzie troszeczkę dłuższy, ale mam nadzieję, że zrozumieliście, o co tutaj w tym chodzi. No ja już się z Wami żegnam, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!